Kim był Eliasz i dlaczego jego historia opisana w Biblii jest nadal ważna? Imię Eliasza oznacza Pan jest moim Bogiem, a przesłanie jego życia odzwierciedlało to imię, tak jak ma to miejsce do dziś. Dowody na istnienie tego człowieka są nie tylko rozproszone po całym Starym Testamencie, ale wzmianki o nim znajdują się także w Nowym Testamencie. Kim więc właściwie był Eliasz? Co osiągnął? Jaki był jako osoba? Jak twoja wiara przeplata się z twoim codziennym życiem i jaki ma na nas wpływ? Przyjrzyjmy się dwunastu cechom Eliasza i zobaczmy, jak ten człowiek wiary inspiruje nas dzisiaj. Pierwszy. Prorok cierpiał na depresję. Siedział pod samotnym drzewem i modlił się, aby umrzeć. Mam dość, Panie, powiedział. Odbierz mi życie, bo nie jestem lepszy od moich przodków, którzy umarli. Pierwszy Królów dziewiętnaście cztery. Depresja jest często wywoływana przez wydarzenia życiowe i może naprawdę cię przygnębić. Biblia zawiera wiele aluzji do tego strasznego stanu i opisuje próby ludzi, którzy cierpieli z powodu tego stanu, mimo że byli wiernymi pracownikami Boga. Ci ludzie nie cierpieli przede wszystkim dlatego, że byli grzesznikami. Cierpieli, bo byli ludźmi i podatni na silną presję. Eliasz był zniechęcony, gdy został skarcony w oczekiwaniu na chwilę triumfu. Jego wielkie nadzieje zostały zniweczone i pogrążył się w smutku. Do tego momentu Eliasz był uosobieniem duchowej odwagi. To brzmi całkiem przekonująco. Okazuje się, że nie jest on jedynym prorokiem, który sobie z tym radzi. Inne wielkie nazwiska, które przeszły przez ten trudny stan opisany w Biblii, to Mojżesz, Dawid. Wystarczy przeczytać psalmy, Hiob, Judasz, Samson i Saul. Każda z tych postaci ma swoją historię do opowiedzenia, a jest ich znacznie więcej, ale skupmy się na kilku dniach z życia Eliasza. Po wielkich osiągnięciach możesz czuć się przygnębiony. Kiedy Eliasz popadł w depresję, właśnie przeżył najważniejszy moment w swojej karierze. Zobacz, co wydarzyło się na kilka godzin przed tym, jak poprosił Boga o odebranie mu życia. Modlił się o deszcz, który przyszedł po siedmioletniej suszy. Właśnie spuścił z nieba królewski ogień i naród izraelski zwrócił się do Boga. Właśnie wyeliminował w konfrontacji osiemset pięćdziesiąt pogańskich proroków. Nabrał ogromnej prędkości i wyprzedził rydwan króla. Nie trzeba dodawać, że sytuacja Eliasza układała się pomyślnie, ale wystarczyła groźba ze strony królowej Izabel, aby uciekł, przerażony o swoje życie i pogrążony w smutku.
Dwóch. Wskrzesił martwe ciało. Ponieważ nie było wody do picia, Eliasz w końcu opuścił swoją kryjówkę i Bóg wysłał go do pewnej wdowy, która się nim opiekowała. Kobieta była biedna i nie miała dość dla siebie i syna, ale oddała Eliaszowi wszystko, co miała. W zamian Eliasz obiecał, że jego mały dzbanek pszenicy i butelka oliwy nigdy więcej się nie skończą. Syn tej kobiety w końcu zachorował i nie było już w nim życia. Eliasz zaniósł młodego mężczyznę do swojego pokoju na poddaszu i wołał do Boga. Bóg odpowiedział Eliaszowi i chłopiec zmartwychwstał. Pierwszy Król siedemnaście, siedemnaście, dwadzieścia cztery. Po tych wydarzeniach syn tej kobiety, właścicielki domu, zachorował i jego stan stał się bardzo poważny, aż nie mógł już oddychać. Wtedy powiedziała do Eliasza: co się z tobą dzieje, mężu Boży? Czy przyszedłeś do mnie, aby przypomnieć o mojej winie i zabić mojego syna? Ale on jej powiedział: daj mi syna. Potem wziął go z jej ramion i zaniósł do górnej izby, gdzie przebywał, i położył go na swoim łóżku, w którym ja przebywam, zabijając twojego syna. Potem trzy razy położył się nad chłopcem i wołał do Pana i mówił: Panie Boże mój, proszę, przywróć mu życie temu chłopcu. I usłyszał Pan głos Eliasza i życie chłopca wróciło do niego i ożyło. Następnie Eliasz wziął chłopca, zaprowadził go z górnego pokoju do domu i oddał go jego matce, która żyje. Wtedy kobieta rzekła do Eliasza: teraz wiem, że jesteś mężem Bożym i że słowo Pana w twoich ustach jest prawdą. Trzeci. Zganił niegodziwego króla i był karmiony przez kruki. Eliasz początkowo pojawia się w Pierwszym Królów siedemnaście, gdzie jest zidentyfikowany jako mieszkaniec Tyzbe w regionie Gilead. Po powiedzeniu okrutnemu królowi Achabowi, że nie będzie rosy ani deszczu, Bóg poradził mu, aby uciekł do doliny, gdzie dwa razy dziennie karmiły go kruki, Pierwszy Król siedemnaście, dwa, szesnaście. Wtedy Pan skierował do Eliasza słowo: wyjdź stąd, skręć na wschód i ukryj się w dolinie Kerit, na wschód od Jordanu. Będziesz pić ze strumienia, a ja kazałem krukom, aby cię tam pasły. Uczynił tak, jak mu Pan powiedział. Udał się do doliny Kerit, na wschód od Jordanu, i tam kruki przynosiły mu chleb i mięso rano, a wieczorem chleb i mięso, i pił ze strumienia. Tatreś, Bóg wybrał Eliasza. Bóg używa zwykłych ludzi do dokonywania niezwykłych wyczynów. Eliasz, jak wielu proroków z Biblii, nie aspirował do bycia jednym z posłańców Bożych. Raczej Bóg wyznaczył go do tej roli. Kiedy został wezwany, Eliasz nie wahał się przyjąć swojej misji. Mimo że okrutny król zdawał się zagrażać jego życiu.
Eliasz natychmiast pospieszył do centralnego miasta Samarii, aby przekazać wiadomość królowi Achabowi. Zatem Bóg posłał Eliasza, aby się ukrył, podczas gdy susza wysuszyła rzeki i zniszczyła plony narodu. Pierwszy Król osiemnaście jeden. I stało się po wielu dniach, że w trzecim roku doszło do Eliasza słowo Pana, mówiące: Idź, stań przed Achabem, a ja spuszczę deszcz na powierzchnię ziemi. Eliasz został wybrany, aby stawić czoła naśladowcom Baala po prostu dlatego, że miał więź z Bogiem. Oprócz przeciwstawienia się prorokom Baala na górze Karmel dokonał innych cudów. Na przykład zapewnił wdowie nieograniczone zapasy pszenicy i wskrzesił martwego chłopca. pięć. Eliasz był człowiekiem, który słuchał Boga. W Biblii wielokrotnie widzimy ludzi nachylających uszy ku Wszechmogącemu, łącznie z Eliaszem. Można go nazwać człowiekiem, który słuchał Boga. Widzimy, jak Eliasz nachyla ucha w pierwszym Król siedemnaście do dwudziestego drugiego, a także w drugą Król jeden i dwa, pierwszym Król siedemnaście dwa, trzy. Wtedy doszło do niego słowo Pana, mówiące: odejdź stąd, skieruj się na wschód i ukryj się nad potokiem Kerit, który jest na wschód od Jordanu. Pierwszy Król dziewiętnaście dziewięć. Potem przyszedł do jaskini i tam przenocował. I oto doszło do niego słowo Pana i rzekł do niego: co tu robisz, Eliaszu? Szeście. Został wzięty do nieba. Ziemskie życie Eliasza zakończyło się w spektakularny sposób. Eliasz przekroczył rzekę Jordan ze swoim uczniem i następcą Elizeuszem, którego rozdzielił, uderzając go płaszczem. Gdy obaj chodzili i rozmawiali, pomiędzy nimi przejechał ognisty rydwan zaprzężony w ogniste konie, a Eliasz został wzięty do nieba. Dwa Król dwa, jeden, dwanaście. I stało się, gdy Pan miał w wichrze zabrać Eliasza do nieba, że Eliasz odszedł z Elizeuszem z Gilgal. I Eliasz powiedział do Elizeusza: zostań tu proszę, bo Pan posłał mnie do Betel. Ale Elizeusz powiedział: na życie Pana i na życie ciebie nie opuszczę cię. Potem zeszli do Betel. Wtedy synowie prorocy, którzy byli w Betel, wyszli do Elizeusza i zapytali go: czy wiesz, że Pan dzisiaj zabierze ci Pana twojego? A on odpowiedział: tak, wiem o tym, nie mów o tym. I rzekł do niego Eliasz: Elizeuszu, proszę, zostań tutaj, bo Pan posłał mnie do Jerycha. Ale on powiedział: na życie Pana i na życie ciebie nie opuszczę cię. Poszli więc do Jerycha. Wtedy synowie proroków, którzy byli w Jerychu, przyszli do Elizeusza i zapytali go: czy wiesz, że Pan dzisiaj zabierze ci Pana twojego?
A on odpowiedział: Tak, wiem, nie mów o tym. I rzekł do niego Eliasz: Proszę, zostań tutaj, bo Pan posłał mnie nad Jordan. Ale on powiedział: Na życie Pana i na życie ciebie nie opuszczę cię. Więc oboje ruszyli dalej. Wtedy wyszło pięćdziesięciu mężów z synów proroków i obserwowało to z daleka, podczas gdy obaj stali nad Jordanem. Eliasz wziął swój płaszcz, złożył go i uderzył w wody, a oni rozdzielili się w tę i tamtą stronę, tak że obaj mogli przejść po suchym lądzie. I stało się, że gdy przechodzili, Eliasz powiedział do Elizeusza: Zapytaj, co chcesz, abym ci uczynił, zanim będę od ciebie zabrany. I Elizeusz powiedział: Proszę, niech spłynie na mnie podwójna porcja twojego ducha. A on na to: Zapytałeś o trudną rzecz. Jednak jeśli mnie ujrzycie, gdy będę od was wzięty, będzie on wasz. Inaczej tak się nie stanie. A gdy szli i rozmawiali, oto rydwan ognisty i konie ogniste rozdzieliły ich, a Eliasz w wichrze wstąpił do nieba. Elizeusz patrzył na odejście Eliasza i wziął jego płaszcz. Elizeusz przyjął płaszcz Eliasza i natychmiast rozpoczął swoją cudowną karierę. Eliasz pojawia się w Nowym Testamencie przy czterech różnych okazjach. Pojawił się podczas przemienienia z Mojżeszem i Jezusem Chrystusem. Jezus w Ewangelii Mateusza siedemnaście, dziesięć, trzynaście wspomniał o Eliaszu, że już przyszedł. Eliasz jest także wspomniany w Łukasza cztery, dwadzieścia pięć i Jakuba pięć, siedemnaście. siedem. Eliasz był człowiekiem o tych samych pasjach co my. Jakub pisze nam w swoim liście, że Eliasz był człowiekiem o podobnych pasjach do naszych. Zmagał się z tymi samymi wadami i słabościami, ale miał wiarę, która stanowi dla nas wyzwanie. Jest ukazany jako wzór wiary i gorliwego ducha modlitwy. Dlaczego więc nie pójść za jego przykładem? Jakuba pięć, siedemnaście, osiemnaście. Eliasz był człowiekiem ulegającym tym samym namiętnościom co my i modlił się usilnie, aby nie padał deszcz, i nie padał deszcz na ziemi przez trzy lata i sześć miesięcy. I modlił się ponownie, a niebo zesłało deszcz, a ziemia wydała swój owoc. Siódm, on był inny. Habit Eliasza stanowił osobliwy strój wykonany z sierści wielbłądziej i skórzany pas. Jest to godne uwagi, ponieważ przy jednej okazji następnie król Ochazjasz poprosił posłańca, aby opisał człowieka, którego widział. Kiedy posłaniec wspomniał, że mężczyzna był nietypowo ubrany, król wiedział, że to Eliasz, drugą Królów jeden, jeden, osiem. I odpowiedział im Eliasz: jeśli jestem mężem Bożym, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie was i waszych pięćdziesięciu. I ogień Boży zstąpił z nieba i pochłonął jego oraz jego pięćdziesiątkę.
Był niezwykły ze względu na swoją skromność, zachowanie, działania i poświęcenie. Był pierwszym prorokiem, który wskrzesił człowieka i położył kres suszy. Szedł z Bogiem szczerze i stanowczo. Był niezwykły, ponieważ był współczujący, odważny, całkowicie oddany Bogu i wyróżniał się na tle innych ludzi swoich czasów. Eliasz zasłynął ze swojego charakterystycznego wyglądu i wyjątkowego stylu życia. Dziewiąty. Płaszcz Eliasza oznaczał poświęcenie się służbie Bożej. Płaszcz był wierzchnią szatą noszoną przez hebrajskich nauczycieli lub proroków. Został rzucony przez Eliasza na Elizeusza, aby pokazać, że został poświęcony na urząd proroczy i wyznaczony na jego następcę. Pierwszy Król piętnaście, trzynaście, piętnaście. Gdy Eliasz to usłyszał, naciągnął płaszcz na głowę, wyszedł i stanął u wejścia do jaskini. Wtedy odezwał się głos do niego: Co tu robisz, Eliaszu? Dziesięć. Eliasz był posłuszny. Eliasz stał się potężnym mężem Bożym, po części dzięki swemu posłuszeństwu. Żył życiem wiary i posłuszeństwa Bogu, bez względu na to, co działo się wokół niego. Pilnie wykonywał wszystko, co nakazał mu Bóg. Bez względu na to, jak trudne lub pozornie niemożliwe były sytuacje, był gotowy pełnić wolę Bożą. Eliasz pokazuje, jak ważne jest wierne słuchanie Boga i posłuszeństwo Bogu. jedenaście. Eliasz dokonywał cudów w czasach niedoboru. Podczas dotkliwego głodu Eliasz odwiedził dom wdowy w Sarepcie. Z garścią mąki i odrobiną oliwy z oliwek przygotowywała ostatni posiłek dla siebie i syna, zanim umrą z głodu. Eliasz poprosił ją, aby najpierw upiekła mu małe ciasto, obiecując, że nie zabraknie mąki i oliwy, dopóki nie powróci deszcz. I tak to było. Przez cały czas głodu nie zabrakło mąki i oliwy. Jeden Król siedemnaście, osiem, szesnaście. dwanaście. Eliasz jest wzorem wytrwałości w modlitwie. Jakub wskazuje Eliasza jako przykład żarliwej i skutecznej modlitwy. Modlił się, żeby nie padało i nie padało przez trzy lata i sześć miesięcy. Pomodlił się jeszcze raz i niebo zesłało deszcz. Wytrwałość Eliasza w modlitwie jest wzorem dla wszystkich wierzących. Jakuba pięć, siedemnaście, osiemnaście. Eliasz, wyjątkowy i oddany prorok, inspiruje nas swoim posłuszeństwem, wiarą, odwagą i wytrwałością. Jego życie i czyny nadal są wzorem oddania Bogu, pokazując nam, że niezależnie od okoliczności powinniśmy ufać Bożym drogom i podążać za nimi.